W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, zapraszam Was do uważnego wysłuchania tych modlitw pełnych pobożności, abyśmy mogli okazać nasz szacunek i wdzięczność Bogu. Jeśli przeoczymy te święte słowa, możemy stracić szansę otrzymania łask i błogosławieństw, które Pan dla nas przygotował. Otwórzcie swoje serca, aby przyjąć Jego bezmierną miłość. Panie, w tej tak delikatnej i pełnej potrzeby chwili mojego życia zbliżam się do Ciebie z sercem całkowicie otwartym i gotowym na przyjęcie Twojego błogosławieństwa. W tym momencie słabości uznaję przed Tobą moje własne ograniczenia, moje najgłębsze lęki, moje nieustające troski i wszystko to, co mnie przytłoczyło. Z pokorą oddaję to wszystko w Twoje miłosierne ręce, wiedząc, że tylko Ty masz moc ulżyć ciężarowi, który noszę w sercu. Uznaję moją kruchość, tę słabość, która często sprawia, że czuję się mały i słaby wobec wyzwań życia. Moje myśli są obciążone wątpliwościami i lękami i czuję, że ciemność przeszłości mnie otacza, pogrążając moją duszę w głębokim smutku. Czuję się zagubiony, jakbym nie mógł znaleźć drogi, a wszystko, co wcześniej wydawało się jasne, zostało przesłonięte przez burzę moich błędów i upadków. Jednak wiem, że pośród tej ciemności tylko w Tobie znajdę pokój, którego moja dusza tak bardzo potrzebuje. Proszę Cię z pokorą i ufnością, abyś pomógł mi przejść przez wszystko, co przeżyłem, aby Twoja łaska towarzyszyła mi na każdym kroku, dając mi siłę do uleczenia ran przeszłości. Moje serce jest pełne blizn, ale wiem, że Ty w swoim nieskończonym miłosierdziu jesteś jedynym, który może odnowić to, co zostało złamane. Tylko Ty, Panie, możesz przemienić ból w nadzieję, a rozpacz w światło. Ufając Twojej dobroci i bezwarunkowej miłości, błagam Cię, daj mi siłę i odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które jeszcze na mnie czekają, aby iść naprzód z odnowioną nadzieją. Chcę kontynuować moją drogę, ale nie mogę tego zrobić sam. Potrzebuję Twojej stałej obecności, Twojej miłości, która mnie poprowadzi, abym mógł iść z mocną i odnowioną wiarą. To w Tobie, Panie, znajduję prawdziwy pokój i to w Twoim świetle umacnia się moja wiara. Ty jesteś promiennym światłem, które rozprasza ciemność ogarniającą moje życie, jedynym źródłem zdolnym rozproszyć głębokie cienie, które mieszkają w moim jestestwie. Bez Ciebie czuję się całkowicie bezbronny, bez kierunku i celu, pogrążony w morzu wątpliwości i niepewności. Każdy krok wydaje się niepewny, a droga staje się mroczna, ale wiem na pewno, że gdy otwieram moje serce przed Tobą, Gdy szukam Cię szczerze, Twoja obecność wchodzi w moje życie, napełniając mnie nieopisaną jasnością, która przemienia moje jestestwo. W tym momencie moje lęki się rozpraszają, a pokój zalewa moją duszę, ponieważ ufam, że Ty jesteś światłem, które mnie prowadzi. Moja dusza, która nieustannie szuka sensu i celu, pragnie poznać Cię głębiej. Chcę odkryć w Tobie prawdziwą siłę, która pozwoli mi stawić czoła każdemu wyzwaniu, odwagę, by iść naprzód, nawet gdy okoliczności są niesprzyjające, a przyszłość wydaje się niepewna. Ty jesteś moją ucieczką, moją mocną skałą i w Tobie chcę znaleźć inspirację, by nie bać się tego, co ma nadejść, bez względu na to, jak trudne to będzie. Bo moje jestestwo woła, by zanurzyć się w Twojej nieskończonej miłości, by zrozumieć Twoją wolę w moim życiu i znaleźć w Tobie spokój, którego potrzebuję, by iść z ufnością. Proszę Cię, Panie, otwórz oczy mojego ducha, abym mógł widzieć świat z nowej perspektywy, oczami wiary, abym mógł rozeznać Twoją miłość i Twój boski plan nawet pośród burzy, gdy wszystko wydaje się nie na miejscu, a mój umysł wypełnia się zamętem. Abym w ciemności niepewności, która często mnie otacza, mógł dostrzec Twoje światło jaśniejące mocno, prowadzące mnie pewnie i objawiające drogę, którą mam iść. Chociaż wszystko, co jest na zewnątrz mnie, wydaje się mroczne, niepewne i poza kontrolą. Wiem, że wewnątrz mojego jestestwa jest niezachwiane światło, które Ty tam umieściłeś, światło, którego żadna moc ani okoliczność nie może zgasić. Twoje światło, które jest silniejsze niż jakakolwiek ciemność, nadal świeci w moim sercu, odnawiając moją nadzieję i dając mi siłę, by iść naprzód bez lęku. Wiem, że nawet w najciemniejszych chwilach jesteś ze mną, oświetlając moją drogę i dając mi pewność, że Twoja miłość zawsze zwycięży. Dziś, w tej chwili modlitwy, przychodzę przed Ciebie, Panie, z sercem pełnym pokory i nadziei. Proszę Cię, udziel mi łaski odwagi, abym nigdy więcej nie czuł się bezsilny ani niezdolny do postępu w życiu. Pomóż mi przezwyciężyć paraliż, który strach i niepewność spowodowały w mojej duszy, który uniemożliwia mi robienie pewnych kroków ku temu, do czego mnie powołałeś. Chcę być wolny od wątpliwości i lęków, które mnie krępują, i znaleźć w Tobie siłę, by iść naprzód. Bracia i siostry, jeśli czujecie, że ta modlitwa poruszyła wasze serca, nie zapomnijcie podzielić się nią z bliskimi i oznaczyć ich w komentarzach poniżej. Módlmy się razem, aby wszyscy otrzymali siłę Bożą, przezwyciężyli pokusy i złe nawyki oraz dzielili się miłością i zrozumieniem w swoim codziennym życiu. Błagam Cię, Panie, uzdrów moją ślepotę duchową, tę wewnętrzną ciemność, która uniemożliwia mi dostrzeżenie Twojego dzieła w moim życiu.
Otwórz moje oczy i pozwól mi rozpoznać Twoją obecność pośród moich zmagań, chwil bólu i trudności. W każdej chwili, na każdym kroku chcę widzieć Twoją rękę prowadzącą mnie, Twoje światło oświetlające moje dni i rozpraszające cienie, które mnie otaczają. Otwórz moje zmysły na Twoją boską rzeczywistość, abym mógł postrzegać Twoją miłość i Twoją moc we wszystkim, co przeżywam. Jesteś jedynym, który może wypełnić głęboką pustkę, którą czuję w moim jestestwie, pustkę, którą tylko Ty możesz napełnić swoim nieskończonym światłem i bezwarunkową miłością. Proszę Cię, otocz mnie tym pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, pewnością, że bez względu na to, co się wydarzy w moim życiu, Ty zawsze będziesz mnie wspierał swoją ogromną mocą. Niech Twoja bezwarunkowa miłość będzie moją ucieczką i moją siłą w każdym momencie i niech nigdy nie zwątpię w Twoją obecność w moim życiu. Błagam Cię, pozwól mi rozpocząć ten dzień bez lęku, z pełnym zaufaniem, że wszystko, co mi się przydarzy, ma boski cel. Chcę przejść przez ten dzień, wiedząc, że Twoja wola objawia się w każdej chwili, prowadząc moje kroki i wskazując mi drogę. Daj mi potrzebną mądrość, abym zrozumiał Twoje zamysły, nawet gdy znajduję się pośród zamętu i zakłopotania. Abym pomimo trudności mógł widzieć Twoją rękę działającą dla mojego dobra. Spraw, abym odczuł Twoją miłość w sposób namacalny, Panie, nie tylko w chwilach spokoju, ale także w błogosławieństwach i radościach, które mi dziś udzielisz w małych cudach codziennego życia. Dziękuję Ci, Panie, za ogromny dar tego nowego dnia, za danie mi możliwości przeżycia go u Twojego boku i za siłę, którą mi dajesz, by stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie. Nie ma większego błogosławieństwa niż wiedzieć, że towarzyszysz mi na każdym kroku. Chwalę Cię, Panie, i błogosławię Twoje święte imię, ponieważ pozwalasz mi rozpocząć ten dzień pod Twoją wieczną ochroną i opieką. Napełnij moje serce wdzięcznością i radością za wszystkie błogosławieństwa, które na mnie wylałeś, za Twoją wierność i Twoją miłość, która nigdy nie zawodzi. Pozwól mi przeżyć ten dzień w duchu dziękczynienia, prowadzony przez Twoje światło, Twoją miłość i Twojego Ducha Świętego, który zawsze mi towarzyszy. Niech Twoja siła otacza mnie w każdej chwili, niech Twoja mądrość oświeca mnie w każdej podejmowanej decyzji. I niech Twoja miłość pobudza mnie do działania z czułością i współczuciem wobec wszystkich, którzy mnie otaczają. Chcę być wiernym odbiciem Twojej dobroci, Twojego miłosierdzia i Twojej prawdy. Niech moje dzisiejsze czyny i słowa będą świadectwem Twojej łaski i Twojej wiecznej miłości. Panie, w tym dniu, który się rozpoczyna, proszę Cię z całego serca, abyś wylał swoje błogosławieństwo na wszystkie osoby, które staną na mojej drodze.
Niech Twoja obecność będzie odczuwalna w każdym moim spotkaniu, w każdej rozmowie, którą przeprowadzę i w każdym małym geście, który wykonam. Niech Twoja miłość odbija się w moim zachowaniu, w moich słowach i czynach, abym mógł być narzędziem Twojego pokoju i nadziei dla wszystkich, którzy tego najbardziej potrzebują. Błagam Cię, Panie, otwórz moje oczy na potrzeby innych, abym nie przeoczył cierpienia ani smutku, które mogę napotkać, ale abym był wrażliwy i uważny na każdą sytuację, którą przyjdzie mi przeżyć. Proszę Cię, daj mi serce gotowe do pomocy, do ofiarowania pocieszenia i podania pomocnej dłoni tym, którzy przechodzą trudne chwile. Niech w każdym spotkaniu mogę podzielić się odrobiną Twojego pokoju, odrobiną Twojej miłości, aby osoby wokół mnie mogły poczuć ulgę i spokój, które tylko Ty możesz ofiarować. Spraw, aby moja obecność była odbiciem Twojej dobroci, Twojego miłosierdzia i Twojej łaski, abym mógł być przykładem tego, co znaczy chodzić w Twoim świetle i w Twojej prawdzie. Panie, daj mi inteligencję i mądrość potrzebną do odpowiedniego reagowania na każde wyzwanie, na każdą sytuację, która mi się przydarzy. Abym nie działał pospiesznie ani impulsywnie, ale zawsze szukał Twojego prowadzenia, aby podejmować sprawiedliwe decyzje, pełne Twojej miłości. Daj mi jasność, abym rozpoznał możliwości, które mi dajesz, by służyć innym, i daj mi odwagę, by wykorzystać je z męstwem i poświęceniem. Pomóż mi pozostać niezłomnym w wierze i w pełni ufać, że będziesz ze mną na każdym kroku, prowadząc mnie i chroniąc. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które mi udzieliłeś do tej chwili. Dziękuję za życie, za zdrowie, za rodzinę i za wszystkie małe rzeczy, które czasem uważam za oczywiste. Dziękuję Ci za ten nowy dzień, za możliwości, które mi dajesz, by wzrastać, uczyć się i służyć. Dziękuję, ponieważ pomimo moich słabości i błędów, nadal jesteś przy mnie, idąc ze mną z cierpliwością, miłością i miłosierdziem. Dziękuję Ci głęboko za to, że zawsze jesteś ze mną, że nigdy mnie nie opuszczasz i że dajesz mi siłę i determinację, by pokonać każdą przeszkodę, która pojawi się na mojej drodze. Dziękuję Ci, Panie, za danie mi zdolności do stawienia czoła temu dniowi z wiarą, radością i nadzieją, wiedząc, że nie jestem sam, ale że Ty idziesz ze mną. Proszę Cię, aby w miarę upływu godzin tego dnia moje serce napełniało się wdzięcznością, pokojem i odnowionym zaufaniem do Ciebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Bracia i siostry, jeśli czujecie, że ta modlitwa rozjaśniła wasze serca, naciśnijcie lubię to i udostępnijcie, aby ta modlitwa dotarła do tych, którzy jej potrzebują. Rozsiewajcie błogosławieństwa, gdziekolwiek pójdziecie. Nie zapomnijcie nacisnąć subskrybuj, aby każdy dzień był nową drogą ku większej bliskości z Bogiem. Ale pamiętajcie, jeśli przegapicie tę okazję, możecie stracić błogosławieństwo, które Bóg przygotował specjalnie dla was i waszych bliskich.